Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Champion, mieszanka tribotechniczna do silników samochodowych, zmniejsza zużycie paliwa, zwiększa wydajność i wydłuża żywotność jednostek benzynowych i wysokoprężnych. Champion, mieszanka tribotechniczna do silników samochodowych, zmniejsza zużycie paliwa, zwiększa wydajność, a także wydłuża żywotność zarówno jednostek benzynowych, jak i wysokoprężnych. Mieszanka tribotechniczna Champion to dodatek do ochrony i konserwacji silnika samochodowego. Prędzej czy później przychodzi czas, kiedy nawet nowa jednostka ulega awarii. Przyczyn może być wiele: złe paliwo, niewłaściwe warunki pracy silnika lub inne nieprzewidywalne sytuacje. Właściciele samochodów z doświadczeniem powiedzą, że konieczne jest dokonywanie poważnych napraw silnika, wymiana uszkodzonych części i tankowanie drogiego paliwa. Z reguły takie zasady rozwiązywania problemów, choć skuteczne, ale prowadzą do wysokich kosztów pieniężnych. Dlatego zaleca się stosowanie mieszanki tribotechnicznej Champion, aby zapobiec takim problemom. Zastosowanie dodatku tribotechnicznego Champion zapobiegnie przedwczesnym awariom silnika, zużyciu części i zwiększonemu zużyciu paliwa. Czym jest mieszanka tribotechniczna Champion? Mieszanka tribotechniczna Champion jest zasadniczo płynem dodawanym do oleju silnika samochodowego. Głównym celem kompozycji tribotechnicznej Champion, jak już wspomniano, jest ochrona silnika przed zużyciem, zapobieganie awariom poszczególnych części, zmniejszenie emisji szkodliwych substancji dwutlenek węgla, zmniejszenie toksyczności oleju i zmniejszenie hałasu. Oprócz tych cech, właściciele, którzy doświadczyli tego produktu, zauważają zmniejszenie zużycia paliwa, około osiem do jedenastu procent, wzrost mocy silnika, wzrost wydajności o około piętnaście do czterdziestu pięciu procent, a także wydłużenie żywotności, około jeden przecinek pięć do dwóch razy. Mieszanka tribotechniczna Champion to cylindryczny metalowy pojemnik o pojemności sto mililitrów. Jakie problemy mają właściciele samochodów z silnikiem? Często słabe osiągi silnika są zauważane dopiero wtedy, gdy problemy i awarie są wyraźnie widoczne. Silnik samochodu zaczyna zużywać więcej paliwa, nawet jeśli nie ma wyraźnej przyczyny. Dym z rury wydechowej staje się czarny, a wszystko wokół zaczyna dymić, co zwiększa emisję dwutlenek węgla do atmosfery. Ponadto silnik samochodu znacznie traci moc, silnik wibruje i wydaje nieprzyjemny dźwięk, jakby pracował na sucho. W rezultacie samochód porusza się z szarpnięciami, pojawiają się różne stuki i pęknięcia. Olej w jednostce spala się bardzo szybko, co wymaga ciągłego uzupełniania. Zużycie głównych części jednostki powoduje gotowanie się silnika i częste przegrzewanie. Diagnoza silnika samochodowego na stacji benzynowej będzie kosztować co najmniej dwa tysiące rubli, nie biorąc pod uwagę wymiany zużytych części i materiałów eksploatacyjnych. Kierowca ma nie mniej problemów, gdy dojeżdża do stacji obsługi. W przypadku słabej znajomości silnika cena automatycznie wzrośnie dwukrotnie. Zwykle mówi się, że zakup części kosztuje kilkaset dolarów, podczas gdy w rzeczywistości cena jest setki razy niższa. Nie jest wykluczone, że na początku naprawy kwota jest jedna, a pod koniec naprawy silnika automatycznie wzrasta, ponieważ pojawiają się nowe problemy i usterki. Znacznie gorzej jest, gdy podczas naprawy zakładają używane części, ale płacisz za nie jak za nowe. Nikt nie powie ci o tym niuansie, ale wkrótce się o tym przekonasz, gdy samochód znów zacznie się psuć. Przyjeżdżając do innej stacji obsługi, ponownie będziesz musiał przejść procedury od początku do końca i tutaj nie zostanie wykluczona opcja powtórzenia scenariusza. Ostatnią opcją jest opóźnienie warunków naprawy. Zgadzając się na wszystkie warunki i kwotę, nie jest faktem, że otrzymasz naprawiony samochód na czas w określonych warunkach. Decyzja o udaniu się na stację serwisową lub skorzystaniu ze składu tribotechnicznego Champion i poradzeniu sobie z wieloma problemami jest osobistą opinią, ale porównując koszty i wyniki uboczne, lepiej i taniej jest kupić mieszankę tribotechniczną Champion. Z czego składa się dodatek tribotechniczny Champion? Szczegóły dotyczące składników dodatku tribotechnicznego Champion producent nie odtajnia, ale niektóre dane są nadal dostępne. Przede wszystkim głównym składnikiem kompozycji tribotechnicznej Champion do silnika są proszki mineralne, dzięki którym powstaje powłoka ochronna. Chroni ona części przed przedwczesnym zużyciem. Drugim składnikiem na liście kompozycji tribotechnicznej Champion są metale miękkie, głównie miedź i podobne, dzięki którym tarcie jest zmniejszone, a praca silnika staje się płynna i stabilna. Ostatnimi składnikami wchodzącymi w skład kompozycji tribotechnicznej Champion są modyfikatory warstwowe i polimer. Dzięki nim eliminowane są osady i przywracana jest normalna praca jednostki, eliminując tym samym nadmierne tarcie. Zwiększa się mobilność tłoków, eliminując wibracje i hałas. Dzięki tym wszystkim składnikom kompozycja tribotechniczna Champion pozwala przywrócić poszczególne części silnika i usunąć sadzę, utlenianie, poprawiając w ten sposób wydajność silnika. Jak działa mieszanka tribotechniczna Champion? Nawet początkujący kierowca nie będzie miał trudności z użyciem nowej mieszanki tribotechnicznej Champion. Przede wszystkim należy rozgrzać silnik do temperatury roboczej, aby olej w silniku był dobrze rozgrzany i nie był gęsty.
szczególnie w zimnych porach roku. Po wyłączeniu silnika należy przygotować mieszankę tribotechniczną Champion, dobrze wstrząsając butelką, aby uzyskać jednorodną masę i usunąć osiadłe elementy. Dla pełnej ochrony silnika samochodu konieczne jest wlanie całej butelki kompozycji tribotechnicznej Champion do oleju silnikowego. W przypadku stosowania dodatku w celu oszczędzania paliwa, konieczne jest obliczenie pięciu mililitrów dodatku na jeden litr oleju roboczego w silniku. Zwykle informacje o objętości oleju w jednostce można znaleźć pod maską, na etykiecie w pobliżu chłodnicy lub w książce technicznej samochodu. Po wlaniu kompozycji tribotechnicznej Champion producent twierdzi, że można jechać, ale doświadczeni właściciele samochodów radzą poczekać chwilę, aż wszystko spłynie do skrzyni korbowej. Następnie należy ponownie uruchomić silnik i pozostawić go na około pięć minut. W tym czasie mieszanka tribotechniczna Champion powinna rozprowadzić się po całym silniku. Jak działa mieszanka tribotechniczna Champion? Przede wszystkim części, tłoki, kanały i inne części wewnętrzne są czyszczone z sadzy, utleniania i obcych warstw. Na oczyszczonej powierzchni tworzy się nowa warstwa, która doskonale łączy się z oryginalną powierzchnią elementu. Z reguły warstwa ta składa się z mikrocząstek i metalicznej bazy kompozycji tribotechnicznej Champion. Dzięki swoim właściwościom taka warstwa ma zdolność zatrzymywania oleju, co pozwala na lepsze smarowanie części silnika. W wyniku zastosowania mieszanki tribotechnicznej Champion następuje częściowe lub całkowite odnowienie powierzchni części silnika. Prowadzi to bezpośrednio do poprawy osiągów, zwiększenie mocy, zmniejszenie zużycia paliwa i zwiększenie wydajności. Mieszanka tribotechniczna Champion nadaje się zarówno do silników wysokoprężnych, jak i benzynowych, co sprawia, że mieszanka tribotechniczna Champion jest lepsza od innych. Wiele osób zapyta, dlaczego nowa mieszanka tribotechniczna Champion jest lepsza od innych analogów, ponieważ nie jest nowością. Odpowiedź jest dość prosta, ta tribotechniczna kompozycja Champion przeszła wszystkie rodzaje testów laboratoryjnych, klinicznych i sztywnych, które zostały ustanowione przez samych producentów silników. Wszystkie normy i standardy państwowe zostały spełnione podczas testów. Drugą rzeczą jest to, że mieszanka tribotechniczna Champion nadaje się do wszystkich typów silników i pojazdów. Wszystkie istniejące typy maszyn, w tym duże pojazdy. Niezależnie od wybranego pojazdu, dodatek utworzy warstwę ochronną, zapobiegając w ten sposób awariom silnika. Ostatnią rzeczą jest niska cena kompozycji tribotechnicznej Champion w porównaniu z konkurencyjnymi substancjami, co pozwoli zaoszczędzić pewną kwotę pieniędzy. Wyniki testów użytkowych mieszanki tribotechnicznej Champion. Zanim mieszanka tribotechniczna Champion trafiła na rynek, była wielokrotnie testowana w różnych warunkach i sytuacjach. W większości przypadków wyniki były takie same. Ciśnienie oleju silnikowego na część zostało zmniejszone o dwadzieścia pięć procent. Objętość tlenku węgla została zmniejszona o prawie osiemdziesiąt procent, a zużycie paliwa o prawie szesnaście procent. Przykład testowy silnika benzynowego Z M Z czterysta sześć. Zużycie paliwa przed użyciem osiemnaście przecinek dziewięć litra, zużycie paliwa po użyciu piętnaście przecinek osiem litra. Ciśnienie oleju wynosiło dwa i jedna dziesiąta kilograma slash centymetry kwadratowy, stało się dwa przecinek sześć. Zużycie oleju przed użyciem wynosiło dwa litry na tysiąc kilometrów. Po zastosowaniu kompozycji tribotechnicznej Champion jeden przecinek pięć litra. W przypadku silnika wysokoprężnego wskaźniki są bardziej znaczące. Silnik M A N D dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć. Zużycie paliwa spadło z dwudziestu pięciu litrów do dziewiętnastu litrów. Zużycie oleju wynosiło zero przecinek siedemdziesiąt cztery litra na tysiąc kilometrów. Po zużyciu zero przecinek czternaście litra slash tysiąc kilometrów. Jeśli chodzi o ciśnienie oleju, zgodnie z normą wskaźnik wynosi cztery i dwie dziesiąte kilograma slash centymetry kwadratowy. Po zastosowaniu kompozycji tribotechnicznej Champion wskaźnik wynosi cztery i siedem dziesiątych kilograma slash centymetry kwadratowy. Po teście silnik został zdemontowany, a części zostały indywidualnie sprawdzone i przetestowane. W rezultacie eksperci doszli do wniosku, że zastosowanie mieszanki tribotechnicznej Champion tworzy warstwę ochronną na powierzchni części, przywracając w ten sposób początkowe wymiary, naturalny wygląd i szczelność mechanizmów. Geometria części jest przywracana do maksymalnej niezbędnej struktury roboczej, a zatem kosztem kompozycji tribotechnicznej Champion zachowuje maksymalną ilość oleju na powierzchni roboczej. Cena mieszanki tribotechnicznej Champion. Ponieważ mieszanka tribotechniczna Champion została zaprojektowana w celu przywrócenia części silnika i zwiększenia oszczędności paliwa, wiele sklepów detalicznych pobiera wysoką cenę. Powodem tego jest to, że spowoduje to mniej napraw silnika, zwiększoną oszczędność paliwa, wibracje i hałas. Na rynku samochodowym mieszanka tribotechniczna Champion jest sprzedawana w średniej cenie trzy tysiące pięćset rubli, a w sklepach detalicznych jest jeszcze droższa, ponieważ cena obejmuje podatki, utrzymanie sklepu i inne niuanse. Najbardziej opłaca się kupować w sklepie internetowym. Cena kompozycji tribotechnicznej Champion w promocji wynosi dziewięćset dziewięćdziesiąt rubli, bez promocji średnia cena wynosi około dwa tysiące rubli. W każdym razie jest to znacznie tańsze niż kupowanie w sklepie detalicznym lub na giełdzie samochodowej. Na pierwszy rzut oka trudno uwierzyć, że kompozycja tribotechniczna Champion naprawdę przywraca powierzchnię i oszczędza paliwo, ale w rzeczywistości jest to prawda. Wielokrotne testy przeprowadzone przez różnych producentów wykazały, że mieszanka tribotechniczna Champion spełnia określone właściwości. Ocena wideo zużycia części silnika.